Ło, ale fuks. I ten niebieski kolorek mi szczęście przynosi.
Zdążymy?
Nie.
O nie!
Ja.
Ta część jest chyba najtrudniejsza, nie?
Chyba.
Nie. Nawet skończy się filmik. Fuck! I boom headshot. Szybko teraz przyspieszenie. Nie uważaj teraz. Teraz trzymaj się. Przytrzymaj to. Naciśnij jeszcze raz to. Fuck!
Ja, no przed samym...
Fuck!
Ale coraz bliżej, spokojnie, za chwilę to przejdziemy.
A to chora gra.
No, chciałeś nagrywać z Lego Star Wars, to?
Ja? Tak.
A kto?
No. Nikt ciebie nie prosił, żebyś nagrywał ze mną.
Ja. Nie wierzę w to, co widzę po prostu.
A chociaż ta część już jest łatwiejsza. No teraz szybko. Jeszcze raz to naciśnij.
No, Spider-Man.
Teraz ty.
Ja nie mogę.
Nie zatłukę cię, człowieku.
Co to są te kółka do góry?
Okrążenia.
Aha. Jajka jakieś.
Chyba twoje.
3, ja mam 2.
A Obama 3.
<laughs>
<laughs>
Chyba że mi pożyczysz jedno.
Nie. Nie zdążymy. Zdążymy? Zdążymy.
Co ja bym miał nie zdążyć?
3-0, no!
Ty też wleciałeś?
O, nie, ja nie wleciałem. Ale ten filmik by mogli sobie darować, nie?
By mogli. O losie.
Ciekawa jestem, czy to będziemy musieli na party robić. Oby nie. No szybko! Naciśnij jeszcze raz to. Nie zgin.
No i co teraz ty wleciałeś na ścianę?
Cicho!
Zobacz, jak ja tym niebieskim capkiem ścinam zakręty. To jest Bugatti Veyron normalnie.
Ja jestem przed tobą. Wyłączcie ten filmik.
30 FPS-ów, no.
A.
To jest pokręcone te Lego.
No ten filmik by mogli sobie darować, nie?
Te dziury też.
Fajnie. Mi się dziury podobają. Naciśnij K. Nie zdążymy. Tak!
Jest!
Tak nie chciał! What the fuck? Boże!
Ło!
Ło. To chore.
No nie no, trafili mnie no.
No! Uwaga.
Jak nie jakieś, nie wiem co, no to Terra Robinsonowie. Jack Sparrow i jego spółka.
Ej, no nie wyjechaliśmy na to. Nie, nie zdążymy.
O ja!
Którędy ty? A, nie zdążymy. Nie ma szans. My dopiero na zakręcie.
Teraz głupio by mogli dać tę szansę, nie?
No. Chore. Normalnie chore. Znowu cię wyszczeliłem.
Jak jeździsz?
Ja?
Czemu wszystko, cała kasa do ciebie leci?
Nie wiem.
Tak bym chciał cię poinformować. Jest. Co?
Nie! Nie.
Ostatni raz i wychodzę, jak teraz nie przejdziemy.
Dasz radę. Damy radę. Sam to jeszcze gorzej.
Te Robinsony mnie wkurzają już.
No tu chodź, no. Chodź. O, tu. Przyciśnij K.
O, w końcu.
Dobra. Co tu nowego? Nic. To samo.
Tylko na miny nie wleci.
Na minutę to są najmniejszy problem może. Nie no, chodź no. Tu ciągle przechodzimy za pierwszym.
Ile jeszcze tych? Ostatni, ja.
<laughs> Chyba filmik będzie na party, co?
No.
Tak mi się też wydaje.
Naciśnij K. Do góry, pamiętaj.
No nie, pod ziemią pojadę.
Okay.
No i co?
Pucha.
A może jakieś rzęchy z Biedronki?
K.
Kupujesz?
Naciskaj K.
Kupił se Coca-Colę i myśli, że dopalacze mu dadzą. Sorry, Powerade.
Nie, bo ja wolę Monstera. Niż takie gówno. Co teraz zrobiłeś? Ha? Hmm?
Kępa była i no.
No, no.
Może byś jechał, a nie ci psami się zażerasz.
A ty?
Co ja?
Gówno.
No to wychodzi skądś. Z drugiej dziury.
Twojej?
A z twojej, nie?
Też.
No.
K naciśnij. No i teraz.
Jeden.
Ej! K naciśnij. O fuck, skręcaj. Ten pierwszy jest najgorszy, nie? No też nie. K naciśnij.
To jest jakieś chińskie.
Kosmity.
W Chinach wyprodukowane.
Nie damy rady. I tak nie dam rady. Człowieku.
Boże.
Naciśnij K. Człowieku. W ogóle dopalaczy nie używasz.
No jakby tu były jakieś dopalacze.
No G. Jak nie K. Naciskaj.
Przecież tu nie ma żadnych dopalaczy.
Trochę tam przyspieszenia daje.
No. No, dopalacze to masz tu, te zielone.
No, no nie, no to...
Ja pier...
Dzielę. <laughs>
Niczym. 500 razy będziemy to robić.
No. Jak myślisz, film będzie czwarta?
Mi to 10.
Gdzie?
Nie, żartuję. Nie, dwóch.
O czym to? Dlatego mówiłem ci przed odcinkiem, że to moje ostatnie, najgorsze, to znaczy moja najgorsza misja.
Nie wierzę w to, co widzę.
No widzisz? Twój zielony kolor.
Jaki mój, jak ja niebieskim lecę.
To kłamiesz.
No, no.
<laughs> K naciśnij.
Ty kanalio, nie kłam. Spotka cię za to kara. O, o. Nie no. Nie no.
Tej, ty 500 razy tam wiedziałeś. Kapitula. No. No weź jedz.
Bym chciał teraz zobaczyć czarnego kota.
Po co?
I żeby to były Chiny. Bo w Chinach jak przebiegnie czarny kot, no to oznacza to szczęście.
Gdzie to wyczytałeś? W gazetce?
Na lekcji to miałem. <laughs>
Mhm. Głupoty?
A poczekaj, na jakie ja to miałem?
Pewnie głupoty, co?
Na polski.
Nie na polskim o Chinach.
No.
Ciekawe.
O Chińczykach.
Zdążymy?
No.
Mam cię w dupie.
No czemu skręciłeś?
Specjalnie, bo i tak byśmy nie widać.
Ja. Dobra, ja ścinam zakręty normalnie.
Gra, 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 gra.
Kubica.
K naciśnij.
A ty kto? Felipe Massa?
Naciśnij K. You. Fuck you.
No i czemu tak skręcasz?
No to no ja w lewo skręciłam.
Ja też w lewo.
No właśnie. To pewnie ty.
Co?
K naciskaj, no.
No cały czas ciskam.
Gówno, gówno, gówno. Widzisz, jak przyspiesza?
No aha, przyspieszę.
Trochę.
Fuck.
No cię zaraz zatłukę, no.
Dobra, ty więcej razy.
No nie wiem.
No nie, a ty.
No nie wiem.
No chyba ty. Ej, pamiętasz? Wczoraj graliśmy w Koda i koleś miał nick.
Aha, wtedy.
No chyba ty. Albo
K naciśnij.
kiedyś graliśmy w Koda.
Teraz ty.
Kiedyś graliśmy w Koda i nick miał koleś nick. I jeden do niego napisał nick, fajny masz nick. To było...
Ten ktoś to byłem ja.
No. To było takie suche, że...